Przed chwilą widziałem gościa, który stąd wychodził. Słychać mnóstwo dziwnych dźwięków. Jak się wystraszyłem. Pusty samochód. Promieniowanie. Wszystko okamerowane. Gigantyczna, opuszczona kopalnia. Przerobiona na czynną gazownię. To jest cały ten gigantyczny obiekt. Jakie to jest gigantyczne, wow! Ona jest chroniona. Strefa gazoniebezpieczna, wow. Dobra, jestem generalnie na cmentarzu. Cmentarzu w Chorzowie. Było tutaj nagrywane dużo teledysków, taka ciekawostka. Teledysków muzycznych. Tutaj nie. Gdzieś tutaj powinno być wejście właśnie do tego obiektu. A przy okazji sprawdzimy sobie, że można wejść do cmentarza, znaczy do kościoła. Nie, nie można. I wszystko jest oczywiście tutaj chronione. A tam już jest ten obiekt wielki opuszczony, do którego się udamy. Najpierw tutaj mamy jakieś takie pojedyncze. To się zawaliło. Chyba nic tutaj nie ma. Czy tam dalej coś jest? Widzisz, tu są... A, nie, myślałem, że to jest zabezpieczone drzwi. Wow. Klimat jest. Sufit się trzyma. Takich trumien tutaj brakuje. Tylko. Ale co to może być za obiekt? Patrzcie, masa drutu kolczastego. Nie wiem, co on tu robi. Artefakty różne cmentarne. Trumien niestety nie ma. A szkoda. Jest ławeczka, czyli pewnie tu była jakaś swojego rodzaju kaplica. No ciekawie, ciekawe, nie powiem, że nie. Nie spodziewałem się czegoś takiego po drodze. Czyli jednak opłacało się zajrzeć tutaj na cmentarz. Zamkniemy, nie zostawimy. O. I udamy się bezpośrednio do tej fabryki, czy tam kopalni, co to tam jest. Cmentarz też robi wrażenie.
Dobra, tu jest już budynek. I co ciekawe, przed chwilą widziałem gościa, który stąd wychodził. Wygląda na bezdomnego, zresztą go nagrałem. I trzymał w ręce rzeczy, skręty, ale z czego one były, było ich tak chyba z 10. Nie wiem, z czego one były zrobione. Nie będę tego lepiej wypowiadać, żeby YouTube się nie pogniewał. Ale wiadomo, co to mogło być. Dobra, najpierw na górę. Mógł się widzę, że tu są puste hale, ale z góry są ciekawe widoki. Między innymi dlatego się tutaj zapuściły. O, kurteczka, może ktoś tam mieszka. Wygląda to trochę jak Oser, fabryka, w której byłem kiedyś. Zapach jest dziwny. W sumie taki typowy zapach opuszczonego miejsca. Muszę być bardzo cicho, ponieważ no, jak widać, są tutaj lokatorzy. No, tam jest zakaz fotografowania. A, oczywiście tylko w teorii, bo czegoś takiego nie istnieje na obecną chwilę. I do góry. Zapach jest dosyć ciekawy. I z pięter to tyle. Ciekawie wyglądająca stacja elektryczna na dachu. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze. Nie ma tu zbytnio dużo do zwiedzania, aczkolwiek było przy okazji. Klimat jest. To jest mnóstwo takich różnych obiektów właśnie, bo tutaj jest Śląsk, to wiadomo, o, bażant biegnie. O, tam szyb jakiś widać nawet. Nie wiem, co to jest za szyb. Ale Śląsk, widać, że zawsze to było mnóstwo rzeczy do zwiedzania. O. Jak się nie mylę, to jest właśnie logo, herb Śląska. Słychać mnóstwo dziwnych dźwięków, bo jest to wszystko bardzo stare. Udamy się teraz na dół. Czy tutaj jest coś wartego obejrzenia? Puste hale. A jakby inaczej. Ale wieje.
Hala główna. I dziura. Bardzo, bardzo głęboka, nie wiem po co ona tu jest, ale jest naprawdę głęboka. Generalnie jest pusto, no jest pusto. O! Chociaż. Szyby windy. Jak się wystraszyłem tego powiewającego. Jak się wystraszyłem tej taśmy powiewającej na wietrze. O Jezu, aż mi. Uff. Ciekawy znak. Nie wiem, co to ma znaczyć, ale jest. Puste hale, takie jak tam. Dojdę do końca i zobaczymy więcej pięter. Bo trochę się rozkręcamy i jest nawet trochę ciekawiej. Kolejna klatka schodowa, która to już? Chyba trzecia. I kolejne szyby windowe. Ale niewzbronione znowu. I to tyle. Kolejne znaki. Schody się trzymają. Schody w stanie agonalnym. Aczkolwiek betonowe, więc może wytrzymalsze. A tak samo. Puste hale. Znowu to coś. Nie mam pojęcia, co to mógł być za budynek, aczkolwiek stawiam bardziej na jakąś fabrykę, niżeli na kopalnię. Mimo że na Śląsku jest ich mnóstwo. O, to jest ciekawe. Ta działa. Nie jestem w stanie stwierdzić odnośnie tej tablicy, co miało tutaj miejsce, aczkolwiek ewidentnie, ale śmierdzi. No, tutaj bezdomni pewnie mieszkają. Aczkolwiek jestem w stanie stwierdzić, że na pewno coś tutaj było sprzedawane. Tyle wiadomo. Na razie tylko tyle. O, i tu siedział ochroniarz.
Dobra, jestem tutaj po drugiej stronie tego budynku. Znowu ten dziwny znak. I tu dojście do muzeum. Ciekawe. Gdzie tu jest jakieś muzeum? Nie mam pojęcia. Tu jest ten budynek elektryczny, który widzieliśmy. Buczy głośno. Samochód jakiś stoi. A co to jest? Wygląda jakby wielkiego schronu. Pusty samochód. Nikt w nim nie siedzi. U. Rozdzielnia elektryczna. Promieniowanie. Bezpieczne. No ale jednak. Trochę widać tego wnętrza tej rozdzielni. Ja widzę, na kamerze to nie wiem, czy widać. Takie potężne żółte regały z licznikami. Wow. Patrzcie, to jakieś pomieszczenie. No, ale dźwięki naprawdę są tutaj ciekawe. Znowu promieniowanie. Transformator. Wszystko okamerowane. Jakaś elektrownia. Ten budynek. Tam jakiś gigantyczny obiekt widać. Ale tam się chyba niestety nie wejdzie z wiadomych przyczyn. Chociaż? Ale nie wiem. Ciekawie to wygląda. Ej, samochód tam stoi. Ale to jest dziwnie. Czy znalazłem jakąś tajemniczą... Czy to słyszycie? Uwaga, gaz. Jakieś przedziwne instalacje gazowe. Hala ciągów redukcyjnych. Zagrożenie wybuchem. To jest cały ten gigantyczny obiekt. Wow. Kolejny samochód, nie wiem po co ktoś tutaj zaparkował. Ale patrzcie, ten obiekt to wcale nie jest opuszczone. To jest gigantyczna, wielka, czynna gazownia. Słychać potem, jak ona hałasuje. Jakie to jest gigantyczne, wow! Patrzcie, co tam się dzieje. To jakby opuszczona kopalnia przekształcona w czynną gazownię. Wielkie koła. Masa takiego złomu.
Wow, ale bym tam wszedł, szczególnie na te żółte pomosty. A teraz to raczej nie, bo jestem sam. Ale wygląda naprawdę niesamowicie. Jakie to jest wielkie. Na kamerze tego w ogóle nie widać, ale to jest ogromne. Jakby tutaj dało się wejść. Patrzcie, to jest jakaś gigantyczna, opuszczona kopalnia przerobiona na gazownię. I patrzcie, ona jest chroniona. Są kamery, nie wiem, czy ktoś tam nie patrzy. Tam jest druga kamera. Wow. Hu, hu, hu. Słyszeliście to? Się zląkłem. Ale to są dźwięki. O co tu chodzi? Co ja znalazłem za obiekt specjalnego przeznaczenia? Bardzo głęboka studnia. I obowiązek jestem wzbroniony. Prąd. Strefa gazoniebezpieczna. Wow. Co ja znalazłem? Jakąś potężną, opuszczoną fabrykę przekształconą w gazownię? Jaki obiekt? Wow. Schody na dół. Czyli raczej zamknięte, ale no masakra, jak to wygląda. Może jeszcze kiedyś tutaj wrócę i wejdę, chociaż nie wygląda to bezpiecznie, szczególnie przez te kamery i nowe zabezpieczenia, aczkolwiek wow. Ho. Naprawdę, Śląsk nie przestaje zaskakiwać. Tu jest ten wielki obiekt. To jest to, co przed chwilą zwiedziłem. Wow. Gigantyczny obiekt. Gigantyczna, opuszczona kopalnia przerobiona na czynną gazownię. Wow.
Pan ochroniarz właśnie. A łażymy się, oglądamy.
Proszę wyjść z teren huty.
Właśnie szukaliśmy kogoś, żeby się spytać, a na tym bramie nie było nic napisane.
No, to jest huta.
I nie wolno tu łazić.
Ktoś jest ze Śląska, wie cokolwiek odnośnie tych obiektów, to niech da znać. Co to było to, co teraz zwiedziłem? Czym jest ta gigantyczna kopalnia przerobiona na gazownię? Po co to coś takiego tutaj funkcjonuje? Będę bardzo wdzięczny. Ostatnio mi dużo pomogliście w filmie z koleją. Wow.
I wróciliśmy jakąś dziwną drogą w tym samym miejscu, co byliśmy. Przy tym porzuconym. Przy samochodzie? Bardzo możliwe, że należy do jakiegoś eksploratora, który sobie tam gdzieś chodzi. A ja się z nim najzwyczajniej w świecie nie spotkałem, bo nie zwiedziłem wszystkiego, ze względu na to, jaki ten budynek jest duży. Naprawdę? Naprawdę jestem w szoku. Wow. Śląsk.